Dzień dobry, panie Piotrze.
Cześć Wacek.
Cześć.
<laughs>
Co tu jest za jakieś, widzę, już chyba gotowe wózki są.
No gotowe, wózki gotowe. Także tutaj mamy przygotowane te wózki pod, pod, pod podbieracze, także będzie czym wozić.
Myślałem, że będą zielone, a jednak są czarne.
Ukończone są. Nie, tak zielony to tak w zasadzie to by do podbieracza nie pasowałyby. Bo ten pomarańczowy jest, a czarny jest takim kolorem chyba uniwersalnym, do wszystkiego pasuje w zasadzie.
No tak wygląda bardziej chyba profesjonalnie taki czarny kolor, mi się wydaje.
No, to chyba te yy, wózki, jakie? Biso?
Biso są czarne.
No Biso są czarne chyba.
Mhm. Ale tu jest, widzę, to to się składa?
No i to jest tak zrobione w sumie na ten sposób. No to jest specjalnie zrobione, gdzieś się zaczepi, żeby ładnie się złożyło, nie? O, widzisz, tutaj mamy taką wersję, że ładnie się tutaj...
Aha. A to, że to tak ciasno chodzi.
No specjalnie jest na śrubach, na nakrętkach samokończących skręcone. Po prostu to, to się ustawi, on spadnie.
Nie, bo w Bizonie było zrobione na takich sprężynach te pałąki, one zawsze się coś nie za bardzo spisywały.
No tak.
Tutaj, tutaj są, widzę, takie...
No to jest dosyć porządne rozwiązanie. To trzeba powiedzieć, że to jest tam zmałpowane też z tego właśnie wózka Piso, Biso i to jest dobre rozwiązanie.
Ale wózek Biso, co, co to jest?
To są chyba niemieckie wózki. On Biso...
Ale też do tego? Do tych transportowych wózków?
Tak, transportowe.
Tak, tak, tak.
Znaczy Biso to jest ogólnie firma niemiecka, która kiedyś robiła na pewno dla John Deere'a.
Oni podbieracze też robią, nie?
Nie, podbieraczy nie. Oni dla John Deere'a robili, robili stoły, stoły do rzepaku, stoły do rzepaku oraz robili wózki transportowe.
Yy, stołu do rzepaku, no.
Aha.
Ale to gdzieś w roku dziewięć pięć do dwutysięcznego, coś takiego.
Bo to jest, y, kombajny są na dwanaście woltów.
Te lata.
Tutaj ten kogut jest na dwanaście, ma się rozumieć.
No dwanaście, dwunastowoltowy.
Tak.
Bo widzę lampy LEDowe.
dwanaście. LEDówki, no dobre, te lampy takie są, tu są schowane w tym, to że powinny fajnie funkcjonować.
To ten podbieracz tutaj wystaje z tyłu, czy nie?
Nie.
On jest tak się kończy w zasadzie tak z trzydzieści centymetrów przed zderzakiem. Także przez to tutaj ten zderzak jest dosyć bezpieczny.
A on ma jakieś zaczepy specjalne, żeby nie spadł?
No masz tutaj, tu jest zaczep, nie?
Ale to tam było przygotowane już coś takiego, żeby to zamontować?
Tak, bo tutaj jak go się postawi, tylko zapnie się tymi sworzniami i jest gotowe, nie? A sworznie później jak się wypnie, to przygotowane, że ładnie pod spodem, żeby sobie odłożyć, żeby tam się nie pogubiły, a później do zapięcia to tam spodnie.
Aha. A żeby ucelować, to jedna osoba obsłuży wszystko, kombajn i, i wózek?
Bez problemu, bo tutaj tu jest tak przypasowane, że jak położysz, no to pasuje dokładnie w osi stworzenia.
Czy... Aha.
Stworzeń jest na tyle luźny tam troszkę, że bez problemu można ładnie tutaj to przyszpilić.
Czyli jedna osoba spokojnie położy tutaj ten, ten.
No, powinno, powinno tak być. O, nie domalował się ten wektor. Brakuje chyba.
A podkład jest widoczny.
Podkład jest widoczny kawałek.
W Bizonie też tak było, że tylko malowane było z jednej strony.
Trzeba będzie troszkę domalować. No, na, prosto z linii produkcyjnej. <laughs>
To już była jakaś próba jazdy, jak to jeździ?
Nie, ale były położone, były przypasowane, nie?
Ale nie były do kombajnu podłączone.
Były, instalacja była podpięta.
Aha, ale nie chodzi mi o to, jakie kąty są, jaka wysokość, czy coś, czy to wszystko pasuje.
Yy, to też jest wszystko przypasowane, także to, to nie
Jest
Aha.
ten.
przypasowane, bo jest zmałpowane z oryginału, więc musi pasować.
W ten sposób.
Tak.
No stop.
To są dwa, dwa identyczne, ma się rozumieć.
Stopka tutaj się składa, tak, tak też, to w sumie jest styl john deere'owski, nie? Że tutaj masz,
Znaczy curna, curna wózków.
o, odpinasz ładnie sobie tutaj podnosisz, się podniesie, to ładnie się stopkę złoży na drugą stronę, także tu,
Aha, ona pojedzie w tą stronę, czy jak?
nie wiem, się wyciąga.
Znaczy ją się wtedy wycią wyciąga się.
A, całkiem można trzeba wtedy inaczej włożyć.
Nie, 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 nie.
Słuchajcie.
O, ją się wysuwa, ją się wciąga tyle, żeby ta rura weszła w ten profil, no i wtedy ją się obraca i z powrotem wsuwa.
A, bo jest wtedy na okrągłej części.
Tak.
I wiem, i wtedy ona tutaj na kwadracie znowu wróci na kwadrat.
Tak, no a tutaj jest o.
Już teraz widzę, o co chodzi.
I ona jest zabezpieczona, że o tak robimy i ona teraz byśmy mogli ją wysunąć,
Nie,
Mhm.
no i potem z powrotem ją puszczamy.
no, no.
To w sumie tak teraz wygląda, to bardzo prosta konstrukcja i bardzo łatwa, nie?
Prosta, bo to jest w sumie fajne na tych dwóch jogielkach, to się ładnie przekłada. A nie wiem, trzeba było coś podstawić, to może byśmy tu pokazali, jak to fajnie działa.
Znaczy jakby jedna osoba stanęła, a to nie przeważy tego, nie?
Nie przeważy.
A chodź, podnieś, spróbuj ją Mati podnieść tutaj. Weź zobaczymy.
Nie podniesiesz tego tak łatwo, to czekaj, o halkę możemy oprzeć.
Trzeba by było coś. Co? Nie, no to trzeba jakiegoś tego.
O halkę możemy oprzeć.
Ale co, jedna osoba tym może jechać? Pojedzie tym wózkiem? Nie.
Nie, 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 trochę jest za ciężki.
Nie. Trzeba by go przeważyć z drugiej strony czymś.
To nie tak jak w Bizonie, ona tutaj jednak trochę waży.
Nie no, pan chyba sam nie podniesie.
Nie, zależy jaki jest środek ciężkości ustawiony. Uuu, tu nie ma szans. A, coś podłożyć i wtedy stopę opuścić i wtedy ona pójdzie.
O, już idzie klocek.
Czekaj, zaraz zobaczymy. O, tu trzeba kalamitki jeszcze założyć, bo nie ma kalamitek. Dobra, daj do góry. Opuścimy, zobaczymy.
To te zaczepy się nie obracają, czy się obracają?
Nie, nie, one powinny się obracać. Może teraz przy spawaniu gdzieś się troszkę zblokowały, ale one na pewno, na pewno będą się obracać. Dobra, opuść na dół, zobaczymy jak stopka funkcjonuje. Dobra. O, i tu masz, tu masz przekładanie teraz. Tutaj. O. Tak by była, zło była złożona. Tu, tu tutaj się wyjmie, bo to...
No czekaj, bo na tym klocku to nie będzie to stabilnie.
O. Farba to jest tutaj weszła, trzeba będzie przesmarować trochę. O. Tak mamy złożoną fajnie.
Elegancko. I nie ma szans, żeby spadła. Nie ma co jej tam pilnować. Skoro ma tutaj ten otwór zabezpieczający.
Dobra. O. Trochę trzeba smaru gdzieś.
Czekaj.
Smaru trzeba.
Nie, bo tam, tam farba jest.
Nie, jeszcze nie skoczyła ta.
Farby jest dużo. To fajne rozwiązanie jest, bo to tak w sumie łatwo się... Łat, fajne w użyciu jest później. Ładnie stopka chodzi. Dobra.
To jaki ma udźwig ta, ta, ta stopa na tym gwincie? Ile tu można było podnieść? Tam były jakieś, jakieś parametry były?
Myślę, że z pół tony... Wiesz co, że pół tony, może tonę, to spokojnie. Tu większym problemem jest pewnie jakieś nachylanie jej na bok, żeby jej nie pogiąć, nie?
Aha.
Bo ona tutaj w sumie ściankę to ma dosyć delikatną, tam jest gdzieś dwójka ścianka zaledwie, nie? No ale to są takie jedne chyba z tych solidniejszych dostępnych na tym polskim rynku tutaj, tych stopek. Nie są tam szczególnie drogie, chyba dwieście dwadzieścia złotych. Jedna to też nie jest aż nie wiadomo ile. To się konsumuje, to warto wykorzystać.
No tylko jeszcze jest py- pytanie, jaki jest mocny gwint w środku.
Na śrubie gwint może być mocny, ale w tej części nakrętki, że tak powiem.
No, raczej bardzo gruby nie jest pewnie, chyba.
Bo mi, bo mi przyczepce raz się zerwało.
Zresztą ma mały skok, także na pewno jest ten. Bo tu masz, tak, tu masz zaledwie przy jednym obrocie.
Jak długa jest nakrętka, pytanie, nie? Bo, bo, nie, bo nie, nie rozbierałeś tego, nie patrzyłeś, co tam w środku w ogóle jest.
Nie rozbierałem. No tu skoku to jakieś będzie dwa i pół milimetra do trzech.
Mhm.
Także nie ma dużego skoku. Dobrze.
No elegancko, można pogratulować takiego, takich wózków.
Przy jednym obrocie. No, no. <laughs> Powinny chodzić.
Ale o, to te podbieracze będą też y, zimą na nich stały? Czy to, czy...
To zależy, zależy od sytuacji. Czasami mamy na zimę zapięte, bo tam jak my, my, powierzchnia magazynowa pozwala na, na tam schowanie kombajnów, no to jest w sumie prościej. A być może będziemy je magazynować na, na wózkach.
Bo one do tej pory to stały na czym?
Z kombajnami zawsze, albo były wypięte, bo można je odpiąć na ziemię, nie?
Na jakichś kołkach, z kombajnami. A mają jakieś stopki, że można postawki.
Tak, one mają stopki do wypięcia.
Aha, w ten sposób. No to super.
Instalacja środkiem, ładnie. Także nic tam nie powinno.
Tyczka taka tra- tradycyjna.
Tradycyjna. Najbardziej tradycyjna chyba.
Czekamy na żniwa.
To jest.